Siema!
Siema!
Tutaj stopa Hermiony.
<laughs> Okej. W tamtym filmiku robiliśmy... Przygotowaliśmy pokój do Hogwartu. Dzisiaj, jak obiecywaliśmy w tamtym filmiku, będziemy Hermiona i Ginny. I jak to będzie trudne, nie wiemy, ale niech będzie.
Tu.
Okej, to są paluszki. Hejka! Dobra, zaczynamy. To musimy zatrzymać. Dobra. Okej.
Hello.
To jak zaczynamy?
Bye.
Chyba musimy zacząć od tego czasu, gdy, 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 <laughs> gdy dostajemy list od Hogwartu.
Gdy Harry umarł.
Czyli to będzie trudne, bo jakoś musimy zrobić coś takiego.
Czekaj! Zośka, powiem, że y, jeszcze jest w trakcie robienia.
Okej, jeszcze jesteśmy w trakcie robienia tych listów. E, zrób jeden. Zrób, zrób jeden, dobra? Okej, um, pierw e, pokażę wam jeszcze tylko, e, powiem wam jeszcze tylko, że powiedzmy szczerze, Hermiona jest chyba starsza od Ginny, co? Więc ja będę starszą siostrą od Ginny. Niech tak będzie już na razie. Um, no i dostajemy list od Hogwartu. Opowiem wam króciutką historię.
Ja czytam, ja czytam. Ty będziesz drugi list czytać, bo będą dwa.
Dobra. Dobra. No i tutaj e, druga historia to jest taka, że chodź, ta historia będzie o tym, że gdzie dwa siostry dostały list od Hogwartu. Ich mama wysłała ich proszkiem Fiu na... Mm, od proszku Fiu możecie się dowiedzieć w drugiej części, gdzie Harry poszedł do rodziców Rona i poszli do Privet Drive używając proszku Fiu. Tam jeszcze, jeszcze później e, tym pierwszym proszkiem Fiu użyjemy, żeby pójść do Privet Drive. Znaczy nie Privet Drive, tylko do ulicy Pokątnej. Privet Drive to tam Harry mieszkał i e, olejemy to. I kupimy nasze rzeczy, które potrzebujemy. Później pójdziemy do Hogwartu. Spotkamy Harry'ego. H, O, G, Y, Hogwart. Normalnie Hogwart napisz. Okej. <laughs> Ona tam pisze nasze listy, bo nie chcemy to tak robić naprawdę, tylko takie udajemy, nie? Jako zabawa. H, O, G, W, A, R, T. Okej.
O, ty dobrze czas.
<laughs> Okay. Dobra. Co? Dobra, olej, olej!
Patrz. Ja, ja to, ty to, ja to.
Co, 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 co tam? Co tam? Czekaj.
Hogwarcie.
O, ja cię, ale strasznie piszesz.
Wiem.
Dobra, to po prostu wymyślimy te listy. Dobra.
Dobra, olej to.
Okej.
Dobra, napiszę piórem.
Dobra, cicho, olej to, nic nie mów, dobra? Później jak, jak będziemy w, będziemy w pociągu, pozna, poznamy Harry'ego Pottera, Rona i...
Dobra.
Chciałam powiedzieć Hermiona, ale ja jestem Hermioną, dobra. Um, no i będziemy mieć zaklęcia, wszystkie różne e, rzeczy, które mogły być w Hogwarcie.
Jak ja się nazywam? Ginny?
Tak. G, I, N, N, Y.
Co?
Giny.
Aha, okej.
Gini i He Hermiona.
G, I, J,
G, I,
N,
N, N, I.
N, N,
Y, Y, Y na końcu. No i będziemy mieć taki normalny Ginny, tak.
Ginny? Ginny. Poczekaj, to przetłumaczę.
To zrobimy, ja na razie nie znam czwartej części, dlatego chcemy udać aż od pierwszej do trzeciej, więc druga to będzie wtedy, gdy Ginny będzie najbardziej potrzebna. A chyba w trzeciej Hermiona? Nie wiem. Nie wiem, za dużo nie pamiętam. Czekaj, muszę sobie przypomnieć. Dobra, przypomnę sobie w czasie małej przerwy. Yy, no i... No i co, no, zaraz zaczynamy.
Boże,